I witam wszystkich w rozpoczęciu i przetestowaniu kolejnej herbaty. Tym razem zabierzemy się za kolejną kukicę z oferty, w tym przypadku eHerbaty. Właśnie w ostatnim czasie przetestowaliśmy sobie kukice z oferty czajnikowych, a jako iż w jednej z poprzednich mniejszych paczek od eHerbaty dostałem dziesięć gram gratisowego opakowania kukicy właśnie eHerbaty, no to teraz sobie spróbujemy ją i spróbujemy, jak ona smakuje. Właśnie całkiem fajne to teraz <laughs> będzie, a więc naprawdę bardzo miło i fajnie, że właśnie eHerbata takie próbki daje i bardzo fajnie, że tak się wpasowało, że dostałem od nich kukicę przypadkowo. Właśnie w ciągu ostatnich kilku dni skończyłem pić tą kukicę od czajnikowych i od razu w następnej kolejności po tej czajnikowej kukicy sprawdzimy sobie, jak smakuje ta od eHerbaty, co myślę będzie dość ciekawe. Ogólnie tak cenowo zdaje się, to ta od eHerbaty jest chyba tańsza od tej, którą testowaliśmy od czajnikowych, ale oczywiście nie znaczy to, że będzie gorsza. Z tego, co już wcześniej się tak na chwilkę jej przyglądnąłem, bo jeszcze robiłem tam takie małe zdjęcie, to wyglądała ona nawet troszeczkę lepiej od tej czajnikowej. Tak liście były troszeczkę ciemniejsze i wydawało się to być troszeczkę takie fajniejsze w kolorze i w odcieniu. A więc bez zbędnego mówienia, otwórzmy ją sobie i jeszcze dokładniej sobie tutaj przyjrzyjmy, powąchajmy. Ogólnie z tego, co już właśnie też wąchałem, niestety w tak małym opakowaniu zbyt dużo zapachów się nie utrzymuje, a więc dość mało niestety z tego opakowania czuć. Ale z tego, co sobie już wcześniej w to wąchiwałem, to jakieś takie minimalnie ostriawe zapaszki się tutaj przewijają, czyli też coś takiego podobnego jak właśnie w tej kukicy od czajnikowych, a więc jakaś taka też pewna ostrość tutaj właśnie występowała. No i troszeczkę tak warzywnie pachnie sensą. A więc nasypmy jej sobie cztery gram i przyjrzyjmy się im bliżej. No i dobrze, mamy nasze cztery gram nasypane i już na pierwszy rzut oka, podczas też wysypywania, coś jest tutaj też innego zdecydowanie, porównując do tej czajnikowej kukicy. Tak bym powiedział, że w pierwszej kolejności te listki, gałązki, jakie tutaj mamy, są właśnie po pierwsze mniejsze. Mamy więcej takich mniejszych drobinek tutaj. Te od czajnikowych były jednak troszeczkę dłuższe, mam wrażenie. Więcej także mamy różnych tutaj odcieni bardziej brązowatych, więcej gdzieś tam minimalnie utieniania widać. Powiedziałbym, że tak w sumie w kolorze i w tym, jak to wygląda, to wygląda to minimalnie gorzej od tej czajnikowej. Ta czajnikowa miała właśnie takie bardzo czyste, w takim jednolitym, fajnym odcieniu liście i całe właśnie takie czyste odczucie dawało w kolorze, a tutaj mam wrażenie, że się więcej w tym odcieniu dzieje. Ten odcień nawet zielonkawy, jaki się tu przewija, jest taki bardziej jużny. Więcej także Ciemniejszych listków mamy zdecydowanie, chociaż to może nawet i dobra rzecz jest, że akurat liście, które się tutaj znajdują, są po prostu ciemniejsze. No co w przypadku herbat japońskich może i to nawet dobrze świadczyć, chociaż nie jestem pewien. No i chyba nic więcej tu nie jestem w stanie stwierdzić. Pokażę Wam jeszcze oczywiście z przybliżenia, jak to wygląda. No i jeszcze z większego przybliżenia wyglądają w taki sposób. Właściwie to jak się tak na to w taki sposób patrzy, to ciężko tutaj coś bardziej wyróżnić, bo wygląda to no praktycznie że tak samo jak ta poprzednia kukica tak naprawdę. Nie, ale troszeczkę jednak ten odcień ma inny i zdecydowanie więcej widać tutaj takich no, mniejszych listków i gałązek. Więcej mamy takich mniejszych drobinek. A jeśli chodzi o parzenie tej herbaty, to użyjemy sobie właśnie tych czterech gram suszu i zaparzymy ją sobie dosłownie w taki sam sposób, w jaki tamta kukica od czajnikowych się najlepiej jak dla mnie i najbardziej zbalansowanie parzyła, czyli cztery gram suszu, pięćset mililitrów wody w moim pięciuset mililitrowym całym czajniczku, temperatura siedemdziesiąt pięć stopni i parzenie dwie minuty, a drugie parzenie trzy minuty. Ewentualnie moglibyśmy sobie pierwsze parzenie zrobić minutę i może też by wyszło ok, a zrobimy dwie minuty i zobaczymy, co nam z tego po prostu wyjdzie. Oczywiście to, że tamta kukica od czajnikowych się tak dobrze zaparzyła w czajnik, znaczy, że ta się tak zaparzy, a je po prostu ją tak zaparzymy i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Akurat Eherbata na swojej stronie podawała, że ta ich kukica dobrze się parzy w osiemdziesięciu stopniach w takiej wyższej temperaturze, a je, ja ogólnie nie lubię parzyć przeważnie zielonych w takiej wysokiej temperaturze, a więc siedemdziesiąt pięć stopni myślę tutaj też będzie w porządku. A więc, aha, i zrobimy sobie jeszcze oczywiście małe wygrzanie czajniczka, żeby poczuć, jak to czepione liście pachną. A więc ja zabieram się za podgrzanie wody i widzimy się za chwilę. No i jak nam pachną oczepione liście? Właściwie chyba tak samo. Tak całkiem podobnie. Chociaż intensywność tego zapachu jest troszeczkę inna, bardziej mocna mam wrażenie. To znaczy pachnie to tak fajnie właśnie orzeszkowo, jak ja to zawsze mówię. Troszeczkę tak warzywnie, troszeczkę tak słono, trochę morsko, ale szczególnie właśnie tak orzeszkowo. Właściwie tak morsko, orzeszkowo, może troszeczkę rybnie. Podobnie właśnie jak te sence. I minimalnie z taką cytrusowością także może. Czyli to są takie same zapachy co w sencach, które do tej pory piłem, oraz także to samo co w tamtej kukicy od czajnikowych. Ale w tym przypadku może mamy taką troszeczkę większą słoność z rybą. Coś tu takiego właśnie intensywniejszego jest w tym zapachu. No i pachnie tak czy inaczej bardzo przyjemnie. Ja lubię właśnie całkiem bardzo zapachy tych japońskich herbat. Całkiem fajnie i przyjemnie pachną. A więc zalejmy to sobie wodą i zapasmy te dwie minuty.
No i dobrze, jak nam to teraz pachnie? Mamy tutaj w zapasku więcej takiej trawiastej ostrości. Taka właśnie ostrość z takim fajnie trawiastym, specyficznym zapaskiem tutaj się utrzymuje. Taki sam zapasek, co tamta poprzednia kukica miała smak. Akurat takich trawiastych zapasków tamtej poprzedniej nie było, ale taka fajna trawiastość była w smaku za to. Mam wrażenie, że może nawet więcej tych patyczków tutaj jest chyba. Chyba tak, jak się tak na to teraz patrzę tutaj, to faktycznie więcej tych patyczków wydaje się być niż w tej poprzedniej. W tej poprzedniej było właśnie całkiem sporo też liści, na co też tak mocno zwróciłem uwagę. Tutaj tych liści też zdecydowanie trochę jest. Hmm, ciekawe. Pachnie w sumie też podobnie do tej poprzedniej kukicy, podobnie też troszeczkę jak na przykrywce, a je jednak tak minimalnie inaczej. Mamy tutaj też w zapachu właśnie taką ostrość, z tą trawiastością się tak przewijającą fajnie. Może też trochę mięta. Mięta mi się w tamtej kukicy wysuwała. Tutaj też, też może i coś z takiej mięty mamy. Ale pachnie fajnie, pachnie fajnie. Napaj z kolei już tak wprost widzę, że wyszedł nam zdecydowanie bardziej mętny. Co może być znakiem, że się troszeczkę mocniej ta herbata parzy od tamtej poprzedniej, co miałoby sens, bo zwróciłem uwagę, że tutaj jakby więcej takich małych drobinek jest, a więc może tutaj dwie minuty parzenia to być nawet trochę za dużo. Ma ona za to taki fajny, żółtawo-zająkawy kolor. Właśnie taki fajny, zająkawy odcień tutaj jest. No dobra, spróbujmy w takim razie, jak to smakuje, bo to tutaj będzie najciekawsze. Tylko mam nadzieję właśnie, że nie wyszła za mocna. No chociaż zobaczymy, spróbujemy. Jest faktycznie dość podobna, a je inna. Podobna, a jest zdecydowanie inna. Inne odczucie daje. Tak sobie chciałem powiedzieć, że wyszła za mocno, a je w sumie nie, nie. Jest ona nawet takiej dość dobrej mocy. Nie jest jakoś bardzo za mocna, ani też nie jest jakoś szczególnie słaba. Myślę, że gdybym zaparzył ją minutę, to wyszłaby też w miarę w porządku, a i te dwie minuty też są ok. Chociaż zdecydowanie w tym odczuciu i mocy napaju jest jednak coś innego, porównując do tej poprzedniej kukicy. Tak właśnie nie jestem pewien. Z jednej strony mamy tutaj takie mocniejsze, pewne odczucie, a z drugiej strony coś tu jest zdecydowanie słabszego, jakby intensywność napaju. Tak, y, intensywność tutaj napaju jest słabsza niż w tej poprzedniej kukicy, chociaż i tak jest nawet taka na pewien sposób intensywna. Ten, spa, ten smak tutaj na pewien sposób ma taką specyficzną intensywność w sobie. I w szczególności posmak. Posmak także utrzymuje się taki bardziej długi, fajny i intensywniejszy.
W tym przypadku także wysuwa mi się taka świeża mięta oraz trawiastość. Fajny posmak zdecydowanie ta kukicha ma, co jest dość ciekawe. Ciekaw jestem, czy w takim razie jest to taka cecha wspólna dużej ilości kukic. No a no druga kukica, w której także na plus zasługuje właśnie fajny posmak, który się po niej utrzymuje. W smaku z kolei jest właśnie podobna, a je inna. Powiedziałbym, że jest mniej słodka od tamtej poprzedniej. Nie ma takiej fajnej, słodkiej trawiastości w sobie. Bardziej bym powiedział, że jest chyba słona. Tak, bardziej jest taka słona, rybna. Tak samo jak zresztą z zapachu już na to zwróciłem uwagę. Oraz bardziej trawiasta od tej czajnikowej kukicy. Bardziej taka trawiastość, taka jakby szorstka trawiastość się tutaj utrzymuje. Takie odczucie właśnie to we mnie wywołuje. Tak jak właśnie ta trawiastość w tej poprzedniej była jakby takiej świeżej jakby trawy, czy takiej gładkiej trawy, to tak tutaj ten smaczek trawiastości wywołuje we mnie jakieś takie szorstkie odczucie właśnie. Coś tutaj jest takiego szorstkiego na pewien sposób. Jeśli mógłbym to tak oczywiście określić. I faktycznie jest bardziej mętna. Ale ogólnie mniej jest tutaj takich ciekawszych smaczków. Przewijają się tutaj zdecydowanie takie podobne smaczki, co w tamtej poprzedniej. I też mięta, też mięta w smaku też mi się tutaj wysuwa. A je ogólnie mniej jest jeszcze innych smaczków. W tamtej poprzedniej kukicy naprzód czy więcej takich też specyficznych smaczków czasami wyczuwało, można było tam dużo różnych innych smaków poczuć. A tutaj bym powiedział, że właśnie takich różnych smaczków jest mniej. Jest taka trochę mniej ciekawa. Jest mniej intensywna, mniej ciekawa, a jednocześnie mniej kojarzy się z sencą, a naprzód bardziej tutaj wyróżnia się ten taki trawiasty smaczek. Powiedziałbym chyba, że tamta od czajnikowych mi bardziej smakowała, chociaż ta zdecydowanie jest łatwiejsza do rozróżnienia. Tamtą właśnie poprzednią kukicę można było dość łatwo pomylić z sencą, bo tak się dość mocno z sencą kojarzyła. Ta faktycznie jest właśnie łatwiejsza w rozróżnieniu, bo ten trawiasty smaczek się tak bardziej naprzód tu wysuwa. Na takie proporcje zaparzyła się teraz w miarę dobrze, a ja czuję, że brakuje mi tutaj takiej pełni smaku trochę. I wydaje mi się, że na pewno można ją trochę lepiej zaparzyć na inne proporcje. Może faktycznie skrócić czas parzenia choćby do tej minuty i pół lub do minuty. Ewentualnie może i nawet faktycznie tą temperaturę zwiększyć, a za to skrócić czas parzenia pierwszego do trzydziestu sekund przykładowo. Może i coś takiego. Oczywiście ja nie mam tej herbaty tyle, żeby ją testować do takiego stopnia, no a ja tak sobie tylko myślę. Ale no dobra, ja sobie dopiero to pierwsze parzenie, zrobię drugie i widzimy się za chwilę.
No i drugie parzenie mamy gotowe. Wracając jeszcze do tego pierwszego parzenia, to jednak już po przepiciu się przez całe to pierwsze parzenie, stwierdzam, że wyszło ono za mocne. Wyszło za mocne, nawet troszeczkę takie cierpkawe i goryczkowe, zbyt gęste, zbyt mętne i zbyt naprzód też się właśnie taka, taka słona jeba wysuwała. Czyli też właśnie pojawiło, czyli właśnie zaparzyło się to pierwsze parzenie w taki dokładny sposób, w jaki ja bardzo nie lubię tych japońskich herbat. Bo właśnie jak się te japońskie różne herbaty, te sence zaparzy za mocno, to one właśnie takie się robią, bardzo gęste, mętne, takie bardzo jebne często i słone i to jest właśnie coś, czego ja nie lubię bardzo. I niestety w pierwszym parzeniu się tego dość mocno pojawiło jednak. Dość dużo właśnie tego się naprzód ostatecznie wysuwało w nim. Co znaczy, że zdecydowanie świadczy to o tej herbacie gorzej. Ale tak czy inaczej, drugie parzenie mamy, które właściwie już tutaj widzę, że wygląda praktycznie tak samo jak pierwsze i też już widzę, że jest trochę za bardzo gęste i mętne. Drugie parzenie oczywiście trzy minuty. Powąchajmy oczywiście jeszcze, jak pachnie. Tutaj w sumie dość podobnie, tak trawiasto. No a tutaj standardowo jajko się naprzód musiało wysunąć. Jajko z pietruszką. Zawsze w tych japońskich herbatach, sencach po drugim parzeniu się musi jakieś jajko z pietruszką wysuwać naprzód w zapachu mokich liści. A więc spróbujmy, jak smakuje. Oj. Oj, niedobrze. Aha. Okej. Okay. Smakuje to tak, jak trzecie parzenie tej poprzedniej kukicy, trzecie parzenie, lub jak jakieś późniejsze parzenie senczy, z którego wypłukało się dość dużo smaków. Właśnie niestety yy, praktycznie wypłukały się z tego teraz wszystkie takie bardziej jebsze i specyficzne smaczki. Straciło na tej ostrości, nie kojarzy się to aż tak bardzo właśnie trawiaste. Napar jest co prawda dość gęsty, też taki nawet mocny, ale straciło właśnie dużo tych takich specyficznych, fajnych smaczków. Posmak jeszcze jakiś taki fajny pozostaje. Gdzieś tam troszeczkę miętowe to daje też jest, ale no ogólnie po prostu dużo takich jebszych, specyficznych smaków się wypłukało. Naprawdę, smakuje to jak trzecie parzenie tej poprzedniej kukicy. Czyli tak, do parzenia tej trzeba by zdecydowanie jakoś inaczej podejść. Pierwsze parzenie krócej, drugie parzenie też trochę krócej. I też nie jest ta kukica zbyt wydajna w takim razie, skoro już w drugim parzeniu w jakiś sposób dużo na tych jebszych smakach straciła. Czyli dość ciekawe, czyli najwidoczniej kukice nie są zbyt wydajnymi herbatami w takim razie chyba. Wypić się to oczywiście da, da, jakieś tam smaczki się tu przewijają. Trzecie parzenie jakbym zrobił, to pewnie smakowałoby to podobnie do drugiego i też byłoby do wypicia, w miarę jest ok. No tylko, że porównując jeszcze szczególnie do tego pierwszego parzenia, to no dużo się tych smaków wypłukało i bardziej stało się takie puste i Trzecie parzenie sobie w tym przypadku odpuszczę. Tak, odpuszczę sobie. I to drugie też pewnie jednak gorzej mi się będzie pić teraz. No dobra, czyli ogólnie zdecydowanie ta kukica od Eherbaty wypadła gorzej od tej od czajnikowych. No i oczywiście jak najbardziej fajnie było jej spróbować, jak smakuje właśnie jeszcze inna kukica. No dobrze, to w takim razie to chyba byłoby na tyle, bo trzeciego parzenia robić nie będę. Pokażę Wam jeszcze tylko z przybliżenia, jak wyglądają mokre liście i to będzie na tyle. No i mokre liście z większego przybliżenia wyglądają w taki sposób, gdzie no też ciężko jest tutaj cokolwiek zobaczyć, a ja już Wam też tak powiem, że zdecydowanie mamy tutaj więcej patyczków, jak już wcześniej zwróciłem uwagę, oraz mniej liści w porównaniu do tej poprzedniej kukicy. Właśnie więcej tych e, patyczków jest oraz także zdecydowanie są mniejszej długości i wielkości. Trochę tutaj łodyg się przewija oraz także też, jak już zwróciłem uwagę w suchych listach, mamy tutaj więcej utieniania, brązowatych przebarwień. Więcej tego widać, na przykład w tym miejscu, tu się też to tak troszeczkę wyróżnia w małej ilości, gdzieś tam to widać. Więcej po prostu utienienia i brązowatych przebarwień tutaj wszędzie w tych listkach widać. I ten kolor też przez to nie jest aż tak czysty jak tamta kukica czajnikowych. A więc no tak, no tak to się tutaj ostatecznie prezentuje. W sumie jeszcze ze światłem Wam mogę pokazać, jak to wygląda i sam sobie też bym to sprawdził. I wygląda to w taki sposób. No tutaj w sumie ten kolor wydaje się być taki bardzo jednak jednolity, nie? Jednolity, fajny też i faktycznie ogólnie kolor jest jednak taki fajny też, dość czysty, a i nie aż tak dobrze to wygląda jak tamta czajnikowych. Ale no tak czy inaczej, to była kukica herbaty. Fajnie było jej ostatecznie oczywiście spróbować. Mi tam jeszcze sześć gram zostało, gdzie ja sobie ją jeszcze w czajniczku zaparzę, a drugi na gajłon zapewne. Ostatnie dwa gram na jakieś sto mililitrów sobie pewnie zrobię i zobaczę, co z tego wyjdzie. Już oczywiście nie będę Wam tam tego podsumowywał, ani nic więcej nagrywał do tego, ale jakieś tam notatki oczywiście w moim archiwum z tego parzenia będą. A więc to by było na tyle. Widzimy się w kolejnych herbatach i do zobaczenia.